Psalm 95. Chodźcie, śpiewajmy panu, wykrzykujmy radośnie skalę naszego zbawienia. Przejdźmy przed jego oblicze z chwałą, radośnie śpiewajmy mu psalmy. Pan bowiem jest wielkim bogiem i wielkim królem nad wszystkimi bogami. W jego rękach są głębiny ziemi i jego są szczyty gór. Jego jest morze, bo on je uczynił i jego ręce ukształtowały suchy ląd. Chodźcie, oddajmy pokłon i padajmy przed Nim, klęknijmy przed Panem naszym Stwórcą. On bowiem jest naszym Bogiem, a my ludem Jego pastwiska i owcami Jego rąk. Dzisiaj, jeśli Jego głos usłyszycie, nie zatwardzajcie waszych serc jak w Meriba, jak w czasie kuszenia na pustyni. Kiedy mnie wystawiali na próbę wasi ojcowie, doświadczali mnie i widzieli moje dzieła, przez 40 lat czułem od razu do tego pokolenia i powiedziałem, ten lud błądzi sercem i nie poznał moich dróg. Przysiągłem im w gniewie, że nie wejdą do mego odpoczynku.